Jan Parandowski, Mitologia. Fragment. W górnych pokojach wszczął się rwetes. Penelopa spała. Przybiegła do niej stara klucznica z krzykiem, że pan wrócił i wymordował zalotników. Królowa zeszła na dół. Odyseusz siedział pod słupem na środku pustej sali biesiadnej. Niedaleko stał syn Telemach wpatrzony w ojca. Oddzielony 20 latami rozłąki, utrudzony krwawym żniwem, którego właśnie dokonał, wydał się jej mąż jakimś obcym, dalekim. Nie wiedziała, jak witać, jak mówić. Dopiero gdy odświeżył się kąpielą, przebrał, zagadał o rzeczach im tylko obojgu wiadomych, padła mu z płaczem w ramiona. Pod jaworem na dziedzińcu lub w ogrodzie siadywali we czworo. Stary ojciec Laertes, Penelopa, Telemach i Odyseusz, który opowiadał wszystko, czego doświadczył, dzieje wojny trojańskiej i swoją tułaczkę. Z dalekich stron zjeżdżali się krewni, znajomi albo i obcy ludzie, żeby zobaczyć człowieka, który był w podziemiu i słyszał śpiew syren i był kochankiem nimf mieszkających w grotach tajemniczych. A gdy nadszedł czas, Odyseusz odczepił okręt i odjechał na nową tułaczkę wywróżoną przez Tejrezjasza, posłuszny bogom i przeznaczeniu. Powrócił po wielu latach i osiadł w dworzyszczu. Król z siwą brodą, czekający na śmierć, która miała doń wyjść z morza. Dziękuję.